Prudnik, teren przygraniczny, dlatego uczymy, jak ważne jest bezpieczeństwo.
Od września tego roku szkolnego wystartowały nasze klasy policyjne. Mundury dopiero się szyją, ale my ruszyliśmy pełną parą.
Chodźcie, coś Wam pokażę. W tej sali mówimy o teorii, ale tutaj przechodzimy do czynu. A teraz pójdziemy na górę. A to nasza strzelnica pneumatyczna. Ale to nie wszystko. Finalnie ćwiczymy tutaj z prawdziwą bronią. Drugą rękę dokładacie i będziecie mierzyć. Broń jest wykorzystywana przez nas w codziennej służbie. Lecz to nie wszystko. To też jest moja pasja. Wiedzą oraz doświadczeniem dzielę się z moimi uczniami. Aspirant Mateusz Małek, Policja Prudnik.
Kuba myśli, że jest Sigmą, bo trafił w sam środek, ale to ja trafiłam w 6-7.
Bo moim marzeniem jest służba w policji.
Bo na służbie codziennie może stać się coś innego i ciekawego.
Bo poznam tę służbę od środka.
Bo lubię dyscyplinę i aktywność.
Bo ważne są dla mnie sprawiedliwość i pomoc ludziom.
Klasa policyjna?
Zapraszamy!